Dobry dzień. Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Kia Picanto drugiej generacji i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Tak więc lakier nadwozia pasuje do metalu, bardzo cienki. Bardzo szybko tworzą się na nim odpryski i otarcia. Ale jeśli dotarli tylko do podkładu, nie ma potrzeby obawiać się pojawienia się charakterystycznej czerwonej powłoki na uszkodzonych obszarach. Szkoda, że nadal była mucha w maści. W Kia Picanto drugiej generacji pokrywa bagażnika gnije niedopuszczalnie szybko. Co więcej, rdza nie tworzy się w zwykłych miejscach, na krawędzi pokrywy czy zawiasach, ale na całej powierzchni pokrywy bagażnika. Na początku rdza jest po prostu niewidoczna, ale potem zaczyna po prostu wypełzać spod lakieru. Oczywiście kiedyś oficjalni dilerzy Kia bezpłatnie przemalowali uszkodzony przez korozję element w ramach gwarancji, ale przyszli właściciele używanych Picantos nie mogą już na to liczyć, jeśli problemy będą się powtarzać. W przeciwnym razie problemy będą typowe dla większości samochody eksploatowane w naszych trudnych warunkach. Po od sześciu do siedmiu latach eksploatacji lakier w okolicy progów ściera się niemal do podłoża. Nie jest łatwo zarówno przednim błotnikom, jak i tylnemu zderzakowi w okolicy kół. W takim przypadku lepiej nie zwlekać z nałożeniem dodatkowej warstwy przeciwżwiru. Jeśli skrzydła zostaną wypiaskowane do gołego żelaza, nie będziesz musiał długo czekać na pojawienie się korozji. Przednia optyka również mocno ucierpiała z powodu piasku wydobywającego się spod kół innych samochodów. W wielu samochodach mających od pięciu do sześciu lat od dawna jest matowy i wymaga polerowania. W pewnym stopniu optykę koreańskiego hatchbacka ratuje jedynie fakt, że większość czasu spędza on w miejskich korkach. Dlatego osłony reflektorów tych Picanto, które są używane w dużych miastach, zwykle wyglądają lepiej. Otrzymawszy skróconą platformę od kompaktowego hatchbacka Hyundai Getz, Kia Picanto a priori nie może pochwalić się przestronnym wnętrzem. Ponieważ jednak zakres regulacji przedniego siedzenia jest dość duży, z przodu zmieści się nawet kierowca o wzroście dwóch metrów. Inną sprawą jest to, że w drugim rzędzie siedzeń mogą za nim siedzieć wyłącznie dzieci. Nie można też liczyć na trzech dorosłych pasażerów siedzących wygodnie z tyłu Picanto. Bagażnik również nie zachwyci swoimi rozmiarami. Jego pojemność dwustu litrów wystarczy tylko na kilka toreb z supermarketu i obowiązkowy zestaw dla kierowcy. Od miniaturowego miejskiego hatchbacka nie trzeba jednak wymagać niczego więcej. Wnętrze Picanto wygląda ładnie, ale tylko wtedy, gdy poprzedni właściciele byli z tym ostrożni. Twarde plastikowe elementy wewnętrzne szybko ulegają zarysowaniom, dlatego po dokładnym sprawdzeniu w prawie wszystkich używanych Picantos można znaleźć drobne defekty. Inną typową skargą jest obrzydliwy dźwięk radia. Standardowe głośniki nadają się wyłącznie do słuchania wiadomości i w żaden sposób nie przyczyniają się do przyjemności słuchania muzyki wysokiej jakości. Oczywiście głośniki i radioodtwarzacz można w razie potrzeby wymienić, ale niewielu właścicieli jest skłonnych to zrobić. Ważny niuans, już nieistotna dynamika koreańskiego hatchbacka pogarsza się po włączeniu klimatyzatora.
Nic dziwnego, że niektórzy właściciele próbują go wyłączyć na chwilę przed intensywnym wyprzedzaniem. Właściciele wersji Picanto sprzed zmiany stylizacji powinni także pamiętać, że ich samochody nie posiadają wskaźnika temperatury płynu chłodzącego w zestawie wskaźników. Wrócił na swoje miejsce dopiero po zmianie stylizacji w dwa tysiące piętnastym roku. Jest niewiele skarg na elektrykę, ale od czasu do czasu właściciele Kia Picanto będą musieli rozwiązać drobne problemy. Na przykład koreański hatchback może powodować wypadanie zapłonów w cylindrach i nagłe zapalenie się kontrolki, sprawdź silnik. Najczęściej winne są świece zapłonowe wymagające wymiany. Żywotność świec nie jest zbyt długa, ponieważ wilgoć dostaje się do studzienek świec. Z reguły po wymianie kompletu świec zapłonowych nieprzyjemne objawy znikają. Istnieją również skargi dotyczące urządzenia podgrzewającego kierownicę. Wypala się bardzo często bez wyraźnego powodu. Jeśli Kia Picanto będzie użytkowana w zimnych regionach, właściciele prawdopodobnie często będą niemile oceniać mały, słaby standardowy akumulator. Akumulator może niemal całkowicie zamarznąć, jeśli temperatura spadnie do zaledwie piętnastu stopni poniżej zera. Naturalnie po tym nie będzie możliwości normalnego uruchomienia samochodu. Wymiana standardowego akumulatora na bardziej pojemny również nie zadziała, w komorze silnika praktycznie nie ma na niego miejsca. Za najciekawsze połączenie silnika i skrzyni biegów w przypadku Kia Picanto uważa się osiemdziesiąt pięć konny silnik benzynowy jeden i dwie dziesiąte litrowy serii G cztery L A i automatyczną skrzynię biegów. Takie egzemplarze stanowią co najmniej siedemdziesiąt procent sprzedaży. Dwa wałki rozrządu, cztery zawory na cylinder, rozproszony wtrysk i żeliwne tuleje w aluminiowym bloku to główne cechy techniczne silnika o pojemności jeden i dwa dziesiąte litra. Plus napęd łańcuchowy mechanizmu dystrybucji gazu, który będzie musiał być serwisowany co sto tysięcy kilometrów. Żywotność silnika o pojemności jeden i dwa dziesiąte litra, pod warunkiem regularnej konserwacji, wynosi od dwustu pięćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. Przy dużym przebiegu osełka jest stopniowo usuwana ze ścianek cylindra, po czym na ściankach cylindra zaczynają tworzyć się zarysowania. Następny to generalny remont. Inna sprawa, że oficjalnie suchych tulei stosowanych w silniku jeden i dwie dziesiąte litrowym nie da się naprawić. Jednak naszym rzemieślnikom udało się już udowodnić coś przeciwnego, skutecznie owijając i naprawiając takie jednostki napędowe. Ponieważ jednak oszacowanie ich żywotności jest prawie niemożliwe, zakup używanego silnika nie wydaje się uzasadniony. Trzycylindrowy silnik G trzy L A o pojemności jeden i zero dziesiątych litra rozwija moc sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Przy odpowiedniej konserwacji jego żywotność wynosi co najmniej od dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Wysokiej jakości olej i jego terminowa wymiana są kluczem do długotrwałej pracy jednostek napędowych Picanto, niezależnie od ich pojemności. Co ciekawe, praktycznie nie ma żadnych skarg na niezawodność mechaniczną silników Picanto. Znacznie częściej właściciele zauważają zbyt natrętną ścieżkę dźwiękową i zwiększone wibracje trzycylindrowego silnika podczas pracy.
Izolacja akustyczna Kia Picanto jest w najlepszym razie przeciętna. Obie jednostki benzynowe okazały się dość głośne także ze względu na napęd łańcucha rozrządu. Aby zmniejszyć hałas pracującego silnika, niektórzy właściciele koreańskiego hatchbacka sugerują wymianę łańcucha rozrządu nie po osiągnięciu zalecanego przebiegu stu tysięcy kilometrów, ale po przekroczeniu od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o wibracje, często winne są zużyte mocowania zespołu napędowego i skrzyni biegów. Podpory w Kia Picanto okazały się bardzo delikatne. Szczególnie cierpią na egzemplarzach z początkowo niezrównoważonym trzycylindrowym silnikiem i manualną skrzynią biegów. Inną typową skargą jest wysokie zużycie paliwa. Biorąc pod uwagę kompaktowe wymiary Kia Picanto, faktycznie mogłaby być mniejsza. Faktem jest, że układ wtryskowy w koreańskich silnikach typu hatchback początkowo nie był całkowicie optymalnie skalibrowany. Z biegiem czasu zaczyna działać nieprawidłowo i przelewać benzynę. Nie wpływa to w żaden sposób na dynamikę samochodu, ale zużycie paliwa wzrasta dość zauważalnie. Jeśli skontaktujesz się z oficjalnym sprzedawcą, przefleszuje on jednostkę sterującą silnika, po czym zużycie paliwa powinno spaść. Inna sprawa, czy zwiększony apetyt jest spowodowany awarią czujnika ciśnienia bezwzględnego. Zmieniając generację, koreańska firma zdecydowała, że nowy produkt nie potrzebuje automatycznej skrzyni biegów Jatco J F czterysta pięć E stosowanej w pierwszej generacji samochodu. Picanto drugiej generacji otrzymało automatyczną skrzynię biegów własnego projektu Kia Hyundai. Zmianę w skrzyni biegów nie trudno wytłumaczyć, do dwa tysiące jedenastego roku czterybiegowa skrzynia biegów firmy Jatco nie mogła pochwalić się wysoką niezawodnością i często sprawiała nieprzyjemne niespodzianki. Jednak nasze własne pudełko również okazało się dalekie od bezproblemowego. Koreańczycy szczerze się podekscytowali, gdy ogłosili, że automatyczna skrzynia biegów ma żywotność dwustu tysięcy kilometrów. Tak naprawdę pudełko okazało się bardzo kapryśne i często zawodziło znacznie wcześniej. Kompaktowe pudełko początkowo nie było projektowane na moment obrotowy powyżej stu dwudziestu pięciu niutonometrów. W rezultacie przemiennik momentu obrotowego i sprzęgła są bardzo podatne na nagłe starty i aktywną jazdę. Wyjątkowym wskaźnikiem intensywnego użytkowania Picanto jest spalony olej w automatycznej skrzyni biegów, ale tylko nieliczni nabywcy zwracają na to uwagę przy zakupie używanego koreańskiego hatchbacka. Sama Kia zaleca wymianę oleju i filtrów w automatycznej skrzyni biegów co siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Ale prawdziwe doświadczenie operacyjne pokazuje, że lepiej skrócić okres wymiany do od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jednak nawet ostrożni kierowcy nie są odporni na problemy z automatycznymi skrzyniami biegów. Znane są przypadki, gdy po przesunięciu wybieraka skrzyni biegów z pozycji jazda do pozycji wstecz, właściciele usłyszeli nieprzyjemny metaliczny brzęk spod maski. Czasami za obce dźwięki odpowiedzialne są zużyte mocowania jednostki napędowej i skrzynie biegów.
W takim przypadku rozwiązanie problemu będzie stosunkowo niedrogie. Gorzej, jeśli automatyczna skrzynia biegów sama nie potrafi zdecydować się na wybrany bieg i zaczyna się w nich mylić. W takim przypadku konieczna będzie wymiana czujników ciśnienia oleju oraz czujników prędkości obrotowej wału wejściowego i wyjściowego. Inną typową usterką są wycieki oleju ze zużytych uszczelek. Z reguły pierwsze wycieki wykrywane są po przejechaniu od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. To na podstawie tego przebiegu ilość smaru w automatycznej skrzyni biegów będzie musiała być regularnie monitorowana. Swego rodzaju łyżką miodu w niezbyt atrakcyjnym obrazie jest niski koszt regeneracji automatycznej skrzyni biegów Picanto. Znacznie mniej problemów występuje w przypadku pięćbiegowej manualnej skrzyni biegów. Kiedyś koreańska firma stwierdziła, że wymiana oleju w manualnej skrzyni biegów nie jest konieczna, ale w naszych warunkach serwis olejowy co pięćdziesiąt tysięcy kilometrów na pewno nie byłby zbyteczny. W tym przypadku mechanicy są w stanie przejechać co najmniej dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o możliwe awarie, ich lista jest niewielka. Przy dużym przebiegu skrzynia zaczyna wydawać charakterystyczny szum, wskazujący na zużycie łożyska wału wejściowego. Jeśli podczas zmiany biegów słychać trzeszczenie lub trzeszczenie, przyczyny należy szukać w zużytych zębatkach i synchronizatorach. Przy agresywnej jeździe powyższe problemy mogą ujawnić się już po przejechaniu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. W zaktualizowanym Picanto podobne problemy pojawiają się nieco później, po przejechaniu osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. To zasługa inżynierów, którzy podczas modernizacji nieznacznie zmodyfikowali skrzynię, dzięki czemu wzrosła niezawodność pierścieni i nakrętek synchronizatorów pierwszego i drugiego biegu. Ponadto po zmianie stylizacji w dwa tysiące piętnastym roku na tylnym biegu manualnej skrzyni biegów pojawił się synchronizator. Nie zmieniło to zasobu, ale łatwiej było włączyć bieg wsteczny. Żywotność sprzęgła wynosi od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Zawieszenie Kia Picanto jest proste, z przodu kolumna MacPhersona, z tyłu belka skrętna. Niestety prostota techniczna wpłynęła na komfort jazdy. Zawieszenie Picanto jest sztywne, co jest szczególnie odczuwalne podczas jazdy po nierównych drogach. Tuleje przedniego stabilizatora jako pierwsze ulegają awarii po przejechaniu od trzydziestu do trzydziestu pięciu tysięcy kilometrów. Rozpórki stabilizatora wytrzymują około od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. W tym samym momencie łożyska podporowe przednich rozpórek i tylnych amortyzatorów mogą ulec awarii. Po przejechaniu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów końcówki układu kierowniczego wyczerpały swoją żywotność. W tym momencie większość właścicieli Picanto musi wymienić przednie amortyzatory. Przeguby kulowe w zawieszeniu Kia Picanto są uważane za trwałe. Nawet na uszkodzonych drogach wytrzymują co najmniej sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przy okazji, płynność jazdy można poprawić stosując grubsze opony. Doświadczeni właściciele Picanto często zastępują piętnastocalowe felgi, które są wyposażone w drogie wersje hatchbacka, na czternaście kół z oponami o wyższym profilu.
Oprócz sztywnego zawieszenia wadą Picanto jest wrażliwość elementów znajdujących się pod spodem. Przy prześwicie wynoszącym piętnaście centymetrów dość łatwo je uszkodzić. Co więcej, przy pełnym obciążeniu prześwit staje się jeszcze mniejszy. Picanto nie ma standardowej ochrony komory silnika, nie ma nawet plastikowych osłon chroniących przewody hamulcowe biegnące wzdłuż dolnej części. Kolejna skarga na Kia Picanto nie ma nic wspólnego z niezawodnością, ale nie sposób o tym nie wspomnieć. Koreańczycy wyposażyli w system stabilizacji jedynie topową wersję Picanto. Biorąc pod uwagę, że tym modelem najczęściej jeżdżą kobiety lub początkujący kierowcy, takie oszczędności na bezpieczeństwie wydają się szczerze niestosowne. Jeśli jednak ocenimy drugą generację Kia Picanto jako całość, obraz wyłania się bardzo dobry. Koreański hatchback nie ma oczywistych słabych punktów, a kwoty, które trzeba będzie wydać w trakcie jego eksploatacji, będą prawdopodobnie niewielkie. Co nie jest idealnym samochodem miejskim? Jedyne, co mnie naprawdę zastanawia, to cena. Jak na swoje kompaktowe rozmiary, nowa Kia Picanto drugiej generacji była rzeczywiście zaporowo droga. Sytuacja nie uległa zmianie teraz, gdy Picanto drugiej generacji występuje wyłącznie na rynku wtórnym. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu, twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta.